You found me, yeah, you found me.
Cześć, y, dzisiaj pójdziemy sobie, jak widzicie w tytule, w pewne miejsce. Tylko teraz tak nie za bardzo mogę tam dolecieć, ale pójdziemy, myślę, że tędy będzie najbliżej. No jak na pewno widzicie y, w tytule jest y, nowy loot lake, zalew zdobyczy. Y, Vindertech zaczął swoje wykopaliska. Może polecimy najpierw tutaj. Okej, zobaczmy, tutaj mamy ciężarówkę, tam drugą. Dobra. To jest zwykła taka, nie wiem, nie wiem, nie nazwę tego wieżą może, ale coś takiego do obserwacji, nie wiem, no ta, takie coś po prostu. To jest ogrodzone, no tak to wygląda bardzo podobnie jak na wypasionej wyrwie. Tutaj mamy samochody Vindertechu i radiowozy. Okej, ale chodźmy dalej. Co my tutaj mamy? Yy, dalej kolejne samochody Vindertechu, jeszcze więcej ciężarówek. No i najważniejsze jest na środku. Wygląda to jak oczywiście wielki bunkier, w którym zapewne jest władca zgliszcz za ósmy tydzień wyzwań. Naprawdę jest to bardzo duże. Interesujące tutaj, bo tutaj jest dużo koparek. Jak tam wcześniej stały, to wszystkie zaczęły pracować. To jeszcze więcej samochodów w Vindertechu. No i pewnie już jutro, to zależy jak to wrzucę, ale pewnie dzisiaj, mm, pewnie może ten bunkier się otworzyć. Tutaj mamy kolejne takie miejsca pod budynki badawcze. Wszystko tutaj zostało rozkopane. No i będziemy tylko czekali z niecierpliwością, co się wydarzy jutro. I ta kolejna wieża obserwacyjna. Okej, dobra. Popatrzmy tutaj. To, tutaj nic nie ma ciekawego. To jest takie ogrodzone takimi, nie wiem, płotkami. Tak to wygląda z góry. Trochę może jeszcze zbudujmy w sumie, żeby to lepiej zobaczyć. Tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda.
Tam reszta jest zostawiona, ta woda tak się dziwnie tam trzyma. No i myślę, że jeszcze zobaczymy sobie to na spektatorze zaraz. Ale wygląda to naprawdę ciekawie i też się strasznie ciekawie zapowiada. Okej, to widzimy się na spektatorze. Okej, dobra, jesteśmy już na jakiejś powtórce. I teraz możemy zobaczyć tutaj sobie zalew. Okej, to, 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 to widzieliśmy, tutaj nie ma co oglądać, ale spróbujmy zobaczyć tutaj bunkier, czy da się tutaj jakoś wejść. Nie za bardzo, ale możemy się łatwiej przyjrzeć. Coś tutaj ciekawego jest, tylko zobaczmy jeszcze widok z, w większej wysokości. Co się teraz prezentuje. No naprawdę ładnie. Dosyć tak inaczej niż wcześniej. Ale tutaj za bardzo nic takiego ważnego nie widzę. To można byłoby tutaj zobaczyć. No, do bunkra nie możemy wejść niestety, ale na pewno raczej jutro przekonamy się, co w nim jest. To będzie ósmy tydzień wyzwań. Tutaj możemy sobie jeszcze, możemy sobie jeszcze zobaczyć, pooglądać. I tak chwilę polatam.
Ok, więc tak wygląda nowy zalew zdobyczy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć.